Czy wiesz, że prawie dziewięćdziesiąt sześć procent mężczyzn tak naprawdę nie rozumie, jak myśli kobieta? Większość mężczyzn porusza się w życiu, jakby poruszali się w ciemnościach, błędnie interpretując rozmowy, nie rozumiejąc subtelnych sygnałów, mówiąc, gdy cisza byłaby o wiele potężniejsza. A co jest najbardziej ironiczne? Nawet nie zdają sobie sprawy, że są na to wszystko ślepi. Wielu mężczyzn uważa, że atrakcyjność to kwestia szczęścia, wyglądu lub pieniędzy, ale prawda leży o wiele głębiej. W umyśle kobiety kryją się psychologiczne bodźce, ukryte przełączniki, które po cichu decydują o tym, czy poczuje do ciebie pociąg, czy zapomni o tobie, jakbyś nigdy nie istniał. A oto szokująca część. Kiedy zaczniesz rozumieć te bodźce, kiedy nauczysz się je wyraźnie dostrzegać, wszystko się zmieni. Zaczniesz rozumieć, dlaczego niektórzy mężczyźni potrafią wejść do pokoju i od razu zwrócić na siebie uwagę, podczas gdy inni nie są przez nikogo pamiętani. Dlaczego niektórzy mężczyźni są pożądani, pamiętani, a nawet tęsknieni, podczas gdy większość pozostaje niezauważona. Zostań ze mną do końca, bo zaraz zdradzę ci sekret, który może całkowicie zmienić twoje postrzeganie atrakcyjności. Różnica między mężczyzną, który jest niewidzialny, a mężczyzną, który żyje w myślach kobiety każdej nocy. Słuchaj uważnie. Kobiety nie mówią słowami, mówią testami. Kiedy mówi, nie jestem pewna, czy jesteś w moim typie. Kiedy jej ciepło nagle znika, kiedy odsuwa się bez wyraźnego powodu, większość mężczyzn wpada w panikę. Zaczynają się tłumaczyć, udowadniać swoją wartość, gonić za walidacją, błagać o ponowną akceptację. Ale oto prawda, której prawie nikt nie zna. To nie odrzucenie, to test. Ona testuje twoją wytrzymałość emocjonalną, twoją zdolność do zachowania spokoju pod presją. Każda zignorowana wiadomość, każdy chłodny ton, nawet gdy lekko flirtuje z innym facetem na twojej oczach. Nic z tego nie jest przypadkowe. Jej podświadomość pyta, czy ten mężczyzna potrafi zachować równowagę, gdy życie staje się trudne. Czy się załamie? Jeśli się złamiesz, straci szacunek. Ale jeśli pozostaniesz skupiony i opanowany, jej pociąg stanie się głębszy niż wcześniej. Pamiętaj, te testy nigdy się tak naprawdę nie kończą. Nie mają cię zranić. Mają mierzyć twoją stabilność i przywództwo. Stabilność i przywództwo. Drugi sekret. Kontrola emocjonalna jest sednem męskiej atrakcyjności. Kobiety nie pociągają twoje pieniądze, wzrost ani sylwetka, ale twoja spokojna dominacja i cichy autorytet. Pomyśl o tym. Kiedy rzuca sarkastyczną uwagę, kwestionuje twoje słowa lub próbuje cię sprowokować. Większość mężczyzn wybucha.
Podnoszą głos, tracą panowanie nad sobą i natychmiast tracą swoją wartość. Ale mężczyzna, który zachowuje spokój, mężczyzna, który odpowiada lekkim uśmiechem, który mówi powoli i pewnie zamiast reagować emocjonalnie, to jest mężczyzna, który jest naprawdę potężny. Jego spokój mówi: jestem stabilny, jestem twardo stąpający po ziemi, jesteś ze mną bezpieczna. Ta energia dotyka kobiety głębiej niż jakikolwiek komplement czy prezent. Mężczyzna, który panuje nad sobą, potrafi kontrolować atmosferę emocjonalną wokół siebie. Trzeci sekret – pewne siebie przywództwo. Nie chodzi o dominację ani kontrolowanie. Chodzi o kierunek, podejmowanie jasnych decyzji i działanie z intencją. Wyobraź sobie dwóch mężczyzn. Jeden planuje randkę, wybiera restaurację i prowadzi wieczór z łatwością i cichą pewnością siebie. Drugi wciąż pyta, czego chce, wahając się na każdym kroku, szukając aprobaty dla każdej drobnostki. Którego mężczyznę twoim zdaniem naturalnie pociąga kobieta? Kobiety instynktownie pociągają mężczyzn, którzy przewodzą z pewnością siebie, ponieważ daje im to poczucie bezpieczeństwa, pewności i spokoju. Czwarty sekret. Kobiety nie komunikują się słowami, komunikują się za pomocą sygnałów. Mówi, wszystko w porządku, ale krzyżuje ramiona. Mówi, nie jestem zdenerwowana, ale jej ton się wyostrza, a wzrok ucieka w inną stronę. Większość mężczyzn słyszy te słowa. Mężczyźni o wysokiej wartości odczytują energię, jej oczy, jej milczenie, sposób poruszania się, sposób, w jaki bawi się włosami, to jej prawdziwy język. Słowa mogą kłamać, ale sygnały nigdy. Kiedy nauczysz się reagować na jej energię, a nie na jej zdania, odblokujesz inny poziom atrakcyjności. A piąty sekret? Kontrolowane napięcie rodzi pożądanie. Ta zasada zmienia wszystko. Kobiety pociąga tajemnica, ciekawość, wystarczająca niepewność, by przyspieszyć bicie ich serca. Problem w tym, że większość mężczyzn niszczy to napięcie. Wpadają z impetem, zdradzają wszystko zbyt szybko, stają się przewidywalni, oczywiści, łatwi do rozszyfrowania. Ale mężczyzna, który rozumie sztukę napięcia, wie, jak tańczyć na krawędzi. Odrobina drażnienia, odrobina powściągliwości. Równowaga ciepła i wyzwania, która sprawia, że chce więcej. W każdej rozmowie, każdym spotkaniu, każdej wiadomości to napięcie staje się emocjonalnym paliwem, które sprawia, że myśli o tobie długo po twoim odejściu. Połączenie tajemniczości i siły sprawia, że jesteś niezapomniany. Zapamiętaj więc te złote zasady. Zachowaj spokój, gdy czujesz presję. Nie pozwól, by jej testy tobą wstrząsnęły. Naucz się odczytywać jej sygnały. Są bardziej szczere niż jej słowa.
Prowadź z pewnością siebie, kieruj relacją, wyznaczając kierunek. A co najważniejsze, twórz napięcie, które kontrolujesz. Nigdy nie zdradzaj wszystkiego. Zawsze wzbudzaj w niej ciekawość. Energia, którą emanujesz, to twój wybór. Możesz pozostać jak większość mężczyzn, zagubiony i zgadujący, lub dołączyć do małej grupy mężczyzn, których nie da się zapomnieć. Zastosuj chociaż jedną z tych zasad, a poczujesz różnicę. Ale opanuj wszystkie pięć, a sposób, w jaki postrzegasz kobiety i siebie, nigdy nie będzie taki sam. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, podziel się nią z innymi, którzy mogą uznać ją za znaczącą. I nie zapomnij zasubskrybować i włączyć dzwonka powiadomień. Twoje wsparcie podtrzymuje tę podróż i pomaga nam dostarczać Ci więcej przemyślanych, poruszających duszę treści. Dziękujemy za oglądanie, za poświęcony czas i za otwartość. Niech wasze relacje zawsze będą pełne szacunku, ciepła i prawdy.